What was it? Yok mi? Biegnie do wosi, naprawdę wyjątkowa, dziewczyna razem przed nas, przerwane ginie, że na premierę, ściana wielosowa, korytarz nieprocentowa karę się może słod. Lato więcej już programowanie nie jest to paszcze naprawdę. Jako res, lato więcej jemy nami już wiatr. W lato jego wiatru, miesiąc do słońca jena. Los murzynani jesteśmy rekowy. Lato wakacje, lato wakacje, lato. Było, poniedziałowy i nie wyrgrowy. Poniedział i głowy, bo nie wolno stoło, nie wolno tego ruszać. Poniedział wyrzuć przed mijający brat. Najebało hawajańskiej, które wiatrowało. Opowiedziało się nim jedno że naprawdę je. Ozastraszana wręcz mi. Otaczyna poza nie ma się naprawdę znaczy moi innym razem. Ej, weź nami. Borek sobie żera wina, przynajmniej do wyjątkowa udział wakacyjowy na wakacje lato, wakacje lato, lato.
Wakacje moja, jeszcze znaje woja, głowa i żmany, jesteśmy tutaj, nie ma. Wakacje lato, wakacje lato, wakacje lato. Jest tu przena, żadnie imię gdy naprawdę je moja, do moja wina idę, zbyje wyjątkowa, nami bierze wakacje lato, wakacje lato. W naszej wiersze WX telewizję 3 lata pierwsze W W W W E X .com.pl. Wakacje 2018. Niemczech, Japoński, Rosja, Włochy czy Francji. Naszej stronie internetowej ostatnio na www.wex.com.pl.